Po dwóch meczach grupowych spotykaliśmy się, rozmawialiśmy tutaj. Widział pan to wszystko w czarnych barwach. Mówiłem, że futsal to jest jednak gra nieprzewidywalna. I się okazuje, że jest nieprzewidywalna. Doszliście do finału, przegraliście z drużyną, z którą przegrywali wszyscy praktycznie, poza Bireksem Będzin. Niemniej jednak przegrało i Tomy, i przegrała drużyna Waldeko i także wy zajęliście wysokie drugie miejsce. I co pan może powiedzieć o tym waszym, no, bądź co bądź sukcesie?
No przede wszystkim chciałbym podziękować chłopakom, że powalczyli. No kadrowo byliśmy, można powiedzieć, jedną z najsłabszą drużyną. Nikt na nas nie liczył. Dwie porażki na dzień dobry, oczywiście braki kadrowe. No, w finale też no, praktycznie pod koniec mieliśmy jedną osobę na zmianę, także, ale jesteśmy zadowoleni z tego drugiego miejsca.
Niech pan zdradzi może kibicom, jak to się robi, że przychodzi się trzy mecze w rzutach karnych, bo rzadko się spotyka to, żeby wszystkie mecze remisować i jeszcze rzuty karne, żeby je wygrywać. To była wasza taktyka? Remis i...
Nie, no na pewno nie taktyka, bo to jest stres do samego końca i to jest loteria, ale w bramce mieliśmy Mariusza, bardzo fajnie się spisywał, bardzo dobrze. Oczywiście chłopakom podpowiedziałem, że na takiej małej bramce jak tutaj futsal, rzuty karne oczywiście trzeba wykonywać mocno, mocno, bo tutaj już rzadko się zdarzy, żeby lekko technicznie i uderzyć. Dziękuję chłopakom, że wykorzystali swoje 5 minut na tej sali.
Czy kluczem do tej, w całej imprezie tutaj można upatrywać na bramkę, którą strzeliliście w ostatniej sekundzie półfinału? To było chyba coś takiego podsumowującego waszą waleczność i ambicje w tym turnieju, no bo jak pan mówi, kadrowo może wyglądaliście na papierze słabiej, ale jednak ambicji w drużynie nie brakowało i chyba to było taki właśnie wasz główny atut.
Tak, trzeba przyznać, że oprócz bramkarza i jednego zawodnika, to wszyscy to są młodzi, młodzi chłopcy, którzy potrafią grać w piłkę i przede wszystkim chcieli powalczyć. Dlatego.
Gratuluję więc wicemistrzostwa i zapraszam do kolejnych edycji.
Dzięki.